'Cause I'm a fire starter.
Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawik, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft na modach bez modów. <laughs> Oczywiście Minecraft na modach już był na moim kanale, jednak teraz zrobimy sobie coś takiego właśnie, kwadratowe przygody. Tutaj próbowałem sobie to wczoraj nagrać, ale mi nie wyszło. Z wielu względów. Wczoraj czy przedwczoraj, no nie wiem. Przygody. Nie umiem tak pisać, nie patrząc na klawiaturę, więc będę patrzył. Bonus chest, tak. I tyle. Pytanie do was, bo czy chcecie w ogóle tą serię? Bo wiadomo, że może nie wszyscy, to będzie typowy survival, jak ktoś ogląda na przykład Madzie, tak? Magdalenę, Maria, Monika i jej Minecraft na obcasach, to coś takiego właśnie będzie u mnie. Tylko jakieś podstawowe mody, oczywiście bez spektakularnych budowli, bo ja nie jestem zbyt dobry w takich rzeczach. No, shift. No, ale wiecie. Ale coś takiego oczywiście, coś będziemy sobie budować, eksplorować, może jakieś poradniki szybkie, jak coś zbudować. O, dobrze. Chociaż to nie jest ta aplikacja, którą chciałem, bo ja wolałem Treecapitator, chyba to jest Timber. Albo na odwrót. Wiem, że to jest ta gorsza. Tamta jest fajna, bo ścina także korony. Nieważne. Jakie mam mody? Optifine oczywiście, Rei's Minimap, Too Many Items, którego wolę nie używać. No i ten Timber, czy to Treecapitator, nie wiem co to jest. I chyba tyle. Więc tyle. <laughs> Dobrze. Zatem. Idźmy sobie gdzieś. Ale myślę, że taka seria się przyda, bo nawet nie po to, żeby po prostu coś sobie... Nie po to, żeby po prostu coś sobie tam konkretnego robić. Czemu ja mam tyle FPS-ów? 71. Aha, bo zapomniałem sobie zmienić coś tam, coś tam. No nieważne. To chodzi mi o to, że po prostu, żeby jakaś seria, żeby oderwać się od Minecrafta, jakimś tam minigamesów i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zwykły, czysty Minecraft. Takie moje przygody. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, jak ja gram na survivalu, to właśnie tak jak tutaj, ojoj, Facebook. Wiecie co? Dajcie mi 10 sekund. Okej, jestem z powrotem. Akurat pisał do mnie Jaro, czyli mój kuzyn, z którym też sobie właśnie się teraz umawiałem na nagrywanie. A więc będzie fajnie, bo będzie też mapka. Nie wiem, co będzie dokładnie nagramy. Najprawdopodobniej nie wiem. <laughs> Czekajcie, co my mieli nagrywać? A nie, mam patyki. Myśmy mieli nagrywać chyba kalambury, coś takiego. Zobaczymy, zobaczymy. Ale powiem wam, że będzie fajnie z tego względu, że Kijaszek już nie nagrywa, a ja jestem zwierzęciem stadnym, który po prostu potrzebuje towarzystwa. To właśnie... Oj, nie mam tych Dynamic Lights, a to by mi się niewątpliwie przydało. To też sobie wgram.
O, jakie spadki FPS-u w Minecrafcie, rusz dupę i trochę pomyśl. Nie to chciałem zrobić, no god damn it. Co to jeszcze miałem powiedzieć? Odnośnie tego, co się będzie na kanale działo. O. Aha, jeszcze jedna rzecz. Video settings, animations. Dajmy sobie minimal, ja tak tego nie lubię, nie wiem, po co to jest i tak dalej. Więc tak jak wam mówiłem, będą minigames oczywiście też. A co jeszcze, co jeszcze? Widziałem fajną grę. Widziałem fajną grę, ale ona jest na razie jeszcze nie wydana. Tam gdzieś coś tam, ktoś tam. Nie, ja to sam znalazłem, nikt mi tego nie polecał. I ta gra jest coś jak Minecraft, tylko że widok oczywiście, jakby wam to pokazać, z takiej perspektywy trochę dalej, nie? Trochę to bardziej jest oddalone. I to jest po prostu wioska, taka jakby strategia sandboxowa. Sam pomysł jest po prostu epicki. Jak patrzyłem na to, co ma się w tej grze znajdować, no to też jestem wow, zachwycony. A czy tak wyjdzie, to oczywiście przekonamy się chyba w lutym 2014 roku. Pacha mnie swędzi fok. W lutym 2014, bo chyba wtedy ta gra ma mieć premierę. Stone Heart. Patrzcie się, ja wam to napiszę na czacie. Coś takiego. Chyba mi o tą grę chodzi, bo na tą grę na pewno możecie sobie wejść i tą grą też się interesowałem. Właśnie tam Stone Hearth. Bardzo fajna gra, mi się podoba, tak mogę powiedzieć. Dobra, no. Lecimy dalej, lecimy dalej. Patrzcie, jak się świat renderuje, tak dziwnie. Już się pasuje osiedlić, żeby już tych lagów nie było, żeby teren już się wygenerował. Ale to wszystko w swoim czasie. Oczywiście filmiki z kamerką. Będę się to starał właśnie nagrywać. Jezu, wszystko mi teraz swędzi. A, wcześniej normalnie tego, teraz siadam do nagrywania. Jeszcze mnie gardło swędzi, muszę się napić. Serio. Serio zakrętko. No, i tak jak mówię, seria taka bardziej to będzie taka rozrywkowa integracja z widzami, porozmawiamy sobie na różne tematy. Seria naprawdę zajebista pod live'y. Pod tym względem, że coś tam sobie robimy, coś tam sobie budujemy właśnie na live'ach. Ziup, ale najpierw muszę ogarnąć program nagrywania, bo XSplit ma pewne problemy z Minecraftem, co zauważyłem już nie od dziś to zauważam. A OBS-a nie ogarnąłem pod tym względem, znaczy ja go kiedyś używałem tam kiedyś, kiedyś, ale po prostu przeszedłem się na XSplita, jest on bardziej według mnie uniwersalnym, takim bardziej pod takie kamerkowe live'y. No i go bardziej ogarniam przede wszystkim. Natomiast OBS No to jest dobry program, bo kilkanaście tysięcy ludzi go używa. W tym kilkaset polskich, może nie kilkaset, ale na pewno kilkadziesiąt polskich. Czekajcie, bo się będę nieskończoność kopał. No i tak właśnie. Odcinki po 20 minut, może nawet troszeczkę krócej, żebym ja to zdążył w tym samym dniu, w którym to nagrywam. Czyli dzisiaj analogicznie w poniedziałek. Ten filmik się chyba pojawi w poniedziałek, nie wiem. Wrzucić właśnie i opublikować i tak dalej, i tak dalej. Super, super, super. Tam gdzieś widziałem owce. Coś dziwnego widzę na minimapce, a to są konie. Aha, taki mają ten wygląd konie, no dobrze. No dobrze. Zabijemy je siekierą. Ile to ma damage'u? 4, lol. Dobrze. Okej, okej. Okej. I okej, przesuń się. No, o tam mamy owce. I te owce będą mi potrzebne do łóżka, więc oddaj mi się. O, no tak, no tak, no nie ma, nie, no dlaczego? O, kurczaki, cześć. Na hita. Taki mam full enchant. Heh. Żartuję, to nie jest enchant. Nie miejcie mi za idiota. Exp, exp. A tak samo powiedzcie mi, jak są takie cukierki, czy jakby to nie nazwał, no ile ja mam? 39 FPS-ów, dlaczego to jest tak mało? Fuck. Jakby to nie nazwał, cukierki, no chyba, krówki. Dlaczego to nazywa się krówki, jak to nie są... Co to ma wspólnego z krową, że... Może taki wyraz twarzy przyjmuje człowiek, który to je. Jeszcze raz. To jest krówka. No genialnie. No dobra, wejdźmy z dżungli. O, poczekajcie, może sobie... Mam na wykończeniu siekierkę. Ahaha. Ahaha. Więcej. Nie będzie więcej na nic. Idźmy sobie... No tam był dobry teren, zajebisty no domek. Tam jest taka w miarę płaska ziemia. Ziemia obiecana.
Ahahaha, i tyle.
Więc idziemy sobie tam. Więc idziemy sobie tam. Więc idziemy, idziemy, idziemy sobie tam, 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 tam. <gasps> Slim Driver, serio, nie chcę ciebie teraz, spieprzaj, dziadu. Tutaj. Tutaj się osiedlimy. My. To znaczy ja.
Nie chcę mieć... Ja chciałbym mieć domek w skale, wiecie? Taką mam potrzebę, nie będę nic budował. Chcę mieć domek w skale i domek w skale będę miał. Tutaj będzie mój domek w skale. To może nie przypomina bardzo skały, ale jest w miarę spoko. Nie chcę budować domku, po pierwsze, że jak jest czysty survival taki naprawdę fajny, to wolę mieć prosty, zwykły domek, taki oldschoolowy, wiecie. Wiecie, o co chodzi? Niż jakiś wykokszony super extra pro. Więc tak, jeśli znajdziemy wioskę, to być może przerzucę się na wioskę. Przejdziemy do wioski. Oczywiście NPC nie będziemy sobie zawracać głowy, je po prostu wybijemy. Ale na razie zostaniemy tutaj. Myślę, że to też jest dobra, fajna perspektywa. Mikrofonik może powinien być troszeczkę bliżej. No bez przesady, no. <laughs> Tak. Także myślę, że to będzie w miarę spoczko seria. Jeśli chcecie taką serię, jeśli chcecie sobie właśnie ze mną porozmawiać, znaczy może inaczej, odpowiedzieć na moje pytania, swędzi mnie głowa, to napiszcie, napiszcie, napiszcie. Napiszcie właśnie. W komentarzach. Wszystko piszcie w komentarzach oczywiście. Jeśli chcecie, nie wiem, cokolwiek, nie wiem, cokolwiek, to też w komentarzach napiszcie. Od razu, jak tutaj jesteśmy, to się wam pochwalę, że zrobiłem sobie bardzo fajny, według mnie, znaczy według mnie jest w miarę spoko, nie? Myślałem, że będzie troszeczkę inaczej, ale wyszło jak wyszło. Nie powiem, że wyszło lepiej, czy tam gorzej, wyszło tak jak wyszło, po prostu zrobiłem sobie taki fajny art, to jest nie art, tylko po prostu jakaś taka, no taka grafika fajna mi się podoba i na przykład teraz się wam pojawi na ekranach. Właśnie taka grafika. Do czego ona jest wykorzystywana? Ona jest jako tło na moim fanpage'u na Facebooku, to jeszcze nie zalajkował mojego fanpage'a na Facebooku, to zachęcam gorąco. Do czego jeszcze ona jest wykorzystywana? Na przykład na live'ach, że live rozpocznie się za chwilę i będzie pewnie taka grafika właśnie pokazana, więc jest w miarę spoko. A także być może jak zrobię sobie outro, takie drugie, nie takie jak mam teraz po prostu, z tymi, jeśli film ci się spodobał, to zostaw łapkę w dupę i po prostu takie rzeczy, tylko po prostu po tym outrze właśnie, po tym MP4, po tym animowanym intrze, tak, po tym filmiku z intrem, z outrem raczej, sorry, by był po prostu taka sekwencja by się włączała z taki fajny efekt, ja już to mam zrobione, tylko że po prostu brakowało mi obrazka, jak sobie to odpowiednio przerobię. Jest taki właśnie fajny efekt, że jest po prostu wow, że jest po prostu, no tam poprzedni film, nie, tam po boku byłoby to moje zdjęcie z tym takim, z tą tabliczką. No i tam pod spodem piszę Instagram, Facebook i Twittery, dupy, zostaw łapkę, napisz komentarz i tyle i tyle, więc to myślę, żeby było, myślę, że to fajnie wyjdzie. Tylko oczywiście muszę znaleźć czas, żeby to przerobić.
No i tak właśnie. 13 minut, 13 minut mamy teraz właśnie nagrywania. Więc tak, telepatycznie muszę się połączyć z serwerami. Co jeszcze mam zrobić w tym odcinku? Przespać się. Pierwsza noc oczywiście bardzo ważna, więc śpimy. XD, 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 D, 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 D. No nie wysłałem tego? Nie. Shit. Niestety. Oczywiście waypoint. Chatka. Napiszemy sobie tak inaczej troszeczkę. Puchadyga. Okej. Kolor czerwony jak krew. Chatka Puchadyga. Puchady, tam powinno być dy. Niestety już nie pokazałem, znaczy nie wykazałem się inteligencją i napisałem przez ty, głupi ja. No i zbudujmy sobie skrzynię. Mamy teraz podwójną skrzynię. I skrzynię sobie umieścimy tutaj i tutaj. I teraz wszystko do skrzyni. No dlaczego? Poczekaj, nie wchodzisz, dlaczego z shiftem? A teraz wchodzisz, gratuluję. Oczywiście na razie wszystko w jednej skrzyni, bo nie jest tego za dużo. No i co, moje drogie ziomale? Może się gdzieś przejdziemy, co? Tak bez itemów, bez niczego na czysto. Tam mamy chyba ustawiony home. Mam nadzieję, że mi się zapisał, bo różnie to bywa z Minecraftem. Czy tam mamy żelazo? Kurde, no wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Tylko teraz jest problem. Gratuluję. Teraz jest problem. No zajebiście, nie, to wszystko spoko tego. Tylko teraz jak ja mam stąd wyjść? Arg, no jak widzicie, jakoś mi się udało wyjść, chociaż jeszcze nie. Ale teraz tak, wow, jestem genialny. <laughs> No i co będziemy sobie teraz robić? A na jakimś z tych drzew, którymś niebawem, kiedykolwiek, o ile coś tam, to zrobimy sobie jakiś domek na drzewie. Ale to już kiedy indziej, naprawdę, naprawdę, naprawdę. I co jeszcze będziemy tutaj robić? Na pewno zbudujemy sobie coś, bo tu jest tak zajebista duża przestrzeń. Ja chciałem tutaj sobie zrobić ten. O, właśnie dla tych zwierzów tam. Taką pierdzielnąć po prostu.
Stajnię. Później po prostu też jakieś coś dla koni. To właśnie ta stajnia, idioto. Jesteś idiotem. Nie, nie jestem. Jesteś. Nie, dobra, nieważne. <laughs> Oczywiście coś dla owieczek, dla krówek, dla ślimaków. Minecraft 1.7 oferuje ślimaki. Ha, żartuję. Nie słuchajcie mnie, nie będzie żadnych ślimaków. Nie robię wam nadziei, co nie? Ale Minecraft 1.7 będzie zajebisty i czekam z utęsknieniem, szczególnie pod kontekstem tej serii. Wow, jaki zajebisty łaciaty koń, widzicie to? Widzicie? Widzicie, widzicie, widzicie. Ja to widzę. I pewnie wy tego nie widzicie. Patrzcie się, jaki zajebisty, taki biało... No, nine. Biało-czarny. Masz, szmato, gin. No nic, wrócimy do domku. 236 metrów, ile sekund? To jest tak, minus 96, minus 94 i 69. 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, o, 14, nie, dobra, przegrałem, bo nie mam sprintu. No nic, dobra, to ja się będę z wami żegnał w takiej oto pozycji. Tak więc to był pierwszy, mam nadzieję, że nie ostatni odcinek z Minecraft kwadratowych przygód. Taka nazwa z dupy, wiem. Myślę, że będzie fajna seria. Jeśli wam się ta seria spodobała i chcecie jej więcej, zachęcam do klikania łapek, papek do góry, do góry, tylko do góry. A jeśli wam się nie spodobało, to też dajcie mi znać i też kliknijcie łapkę w górę. Wtedy będę wiedział, że się coś nie podoba. No i napiszcie pozytywny komentarz, napiszcie coś tam, cokolwiek chcecie, tylko bez bzdur, bo będę banował. I tyle. I dajcie suba, jeśli ciągle tego nie robicie. Ale wiem, że to robicie. Ty? A ciebie ostatnio w kościele nie widziałem. <laughs> Dobra, nieważne. Więc jeszcze zjem. I powiem wam tak. Dzięki za oglądanie. Do kolejnego zobaczenia. Cześć!